Luźna gadka.
Siemanko, tutaj Luźna Gadka. Witamy Was w totalnie nowej, już wizualnej odsłonie. Jest z nami Oskar Śmiałek, Hubert Karnat
Siemanko wszystkim.
Siemaneczko.
i Damian Nitka
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
oraz również ja w swojej skromnej osobie. Mam dzisiaj...
Skromna to ona nie jest.
Oj, zaraz dostaniesz, nie? Mam dzisiaj przyjemność prowadzić to nasze widowisko. Są bogate atrybuty. Jeśli ktoś będzie przymulał, dostanie po karteczce. Ostrzeżenie to jest żółta. Jak ktoś już będzie totalnie zamulał, to jest czerwona kartka. A jeśli to nie pomoże, jest wariant siłowy. Są rękawice.
I ktoś łomot dostanie po prostu.
Jest gaśnica.
Tą dostanie Michu zaraz. Ale to dopiero zaraz, jak się odklei.
Dobra, dobra, nie kozacz. Jest też gaśnica, jeśli ktoś będzie...
Zaprezentuj.
Zaprezentuję.
Zaprezentować, proszę bardzo. To jest gaśnica, jeżeli ktoś będzie zbyt oporny.
O, jest prezentacja.
Jeżeli emocje będą sięgać zenitu.
Nie, jeśli już będzie rozgrzane do czerwoności, to ogłusimy emocje.
Ugasimy emocje gaśnicą, tak.
Pożaru tutaj nie przewidujemy, chociaż mam nadzieję, że stypy nie będzie.
Jak będzie tak gorąco, to będzie.
No i co?
Nie no, bez stypy Michu dzisiaj.
I zaczynamy bez stypy, zaczynamy z tematem, od którego w ogóle chyba zaczynaliśmy w zeszłym roku.
Mhm.
To jest Młodzieżowe Słowo Roku i plebiscyt na Młodzieżowe Słowo Roku. Ja totalnie się czuję beznadziejnie w tym temacie, bo już jestem chyba za stary po prostu.
Ja nie wiem w ogóle, kto na te słowa, że tak powiem, głosuje, bo ja połowy tych słów nie znam. Nie mam żadnego pojęcia, kto to. Jeżeli wy wiecie, to piszcie w komentarzach, ale ogólnie rzecz biorąc, to ja nie mam żadnego pojęcia. Co to jest w ogóle to UW?
Ja też nie wiem,
Co to jest? W
To chyba
ale
sensie wiem, że to jest emotikonka.
oznacza, że stary jesteś, Hubert.
Ja wiem o tym, że to jest emotikonka, ale to jest... To nie jest słowo.
ja się w ogóle merytorycznie przygotowałem i mam wypisane te słowa, słuchajcie, więc
O, będziesz nas prowadził, bo ja na
No
tak, będę was
przykład,
i właśnie.
prowadził.
ja totalnie nie ogarniam tych słów.
Dobra, okej, było już wspomnieliście słowo UW i w sumie nie wiemy, co to oznacza, więc się chyba nie wypowiemy na ten
Mhm. Znaczy ja
Nie, poczekaj, poczekaj.
temat.
kojarzę, że to jest...
Oskar jest streamerem i on wszystko wie, także
Oskar, a ty wiesz?
Ja kojarzę to...
Oskar już się
<laughs> szukajcie Oskara.
Co to jest UW?
przygotował, wszystko wie. Ekspert dzisiejszy.
Nie, wszystko nie przesadzajmy.
Myślałem, że coś Uniwersytet Warszawski czy coś na
O,
No
początku, ale to...
o.
UW, no to prawda, Uniwersytet Warszawski, ale jako emotikonka kojarzę, że na streamach często to jest używane, bo w anime na przykład to często damskie postaci, taki dźwięk, taki co brzmi jak UW i to się stało jakby takim trochę streamowym memem, że żeby ktoś dla beki widz na przykład chce od streamera jakiś coś śmiesznego wywołać, to właśnie zrób UW i to jako emotikonka i taki jednocześnie dźwięk taki działa, więc to taki trochę bekowy mem twitchowy jest.
Czym ty gadasz? O.
Dobra, a kto pytał?
O, no to już kolejny.
W sumie ja pytałem.
Nikt nie musiał.
Kto pytał? Kto pytał cię, że...
Dobra, ej, to jak już w sumie tak zaczęliśmy od końca, bo to jest ostatnie alfabetycznie słowo, ale jest Wcześniej jest twoja stara.
Kto pytał? Kto pytał?
O.
O jest.
I to jest w ogóle, co roku to jest ponadczasowe młodzieżowe słowo roku.
Jezu!
Co roku jest to w tym plebiscycie, nie wiem, czy zauważyliście, nie?
Jak ja się cieszę, że jest...
Czy to w ogóle kiedyś wygrało?
Jak ja się cieszę...
Nie, ale to jest, wiesz, powinno wygrać takie wszechgłosowanie, nie?
Tak.
Jak ja się cieszę, że jest twoja stara, bo to jest jedyne słowo, które zawsze gdzieś się przewija w tym plebiscycie.
Które znasz.
Ja się czuję taki, o moje słowo z młodości, Boże, no nareszcie, twoja stara, twój stary.
No żarty były twojej starej ciągle, no.
To były pociski z serii podstawówkowych jakichś tam tekstów po prostu, no.
Tak.
Ktoś mówił coś tam co, a się mówiło twoja stara, twój stary.
Ej.
Ja mówię, Jezu, czasy podstawówki, a teraz wjeżdżają jakieś teksty, gdzie ja się totalnie w ogóle nie orientuję, co się dzieje, także...
Ja jestem tylko ciekawy, gdzie jest ulubione słowo Damiana? Pozytywnie.
O.
Musisz to powiedzieć do kamery, do tej kamery, proszę bardzo.
No, słowa... Ja Nie wiem, gdzie jest, ale ja to załatwię, słuchajcie.
Ale musisz powiedzieć pozytywnie.
No, to jest negatywnie, że nie ma słowa pozytywnie.
No ale musisz powiedzieć pozytywnie, o to chodzi.
<laughs> Pozytywnie, no niech ci będzie.
No i to jest właśnie to.
No nie ma słowa pozytywnie, ja...
<laughs>
Ani nie ma, oddało.
Nie ma słowa oddało i nie ma słowa boks!
Stop! Nie umiem gwizdać.
No tego też nie ma, dla mnie to jest skandal. Dla mnie to jest skandal, niedopuszczalne.
Ale jest odklejka przynajmniej, a to używam regularnie.
Tak, to jest mój faworyt od Klejka, bo ja tego, to jest słowo, które dla
Tak.
W sensie, Oskar, to jest do ciebie słowo, a nie, że ty go używasz, tak?
mnie też zdominowało ten rok.
Nie, używam, ty się odklejona.
No jesteś odklejony przecież.
Ty jesteś tak odklejony.
Oskar,
To nie uważasz, że on jest odklejony.
No kurde. O,
dostajesz żółtą
Dobrze,
za
kartkę za
dobrze,
odklejkę.
odklejkę.
dobrze, elegancko.
Już chciałem wcześniej dać, ale jak zacząłeś o tym UW gadać, to
O kurde.
Tak, że...
taką stypą powiało jakiś uniwersytet, jakieś
Nie, to zostawmy to po prostu z
A ty mówisz zaraz,
anime, jakieś coś.
niepamięci.
stary, ty zaraz bezpośrednią czerwoną wylecisz.
Za co?
Za kurwa, turbo stypę.
Nie, no, ale kto pytał ciebie o zdanie?
Nikt nie musiał, jesteśmy w demokratycznym państwie, przepraszam bardzo.
Kto pytał? Twoja stara. <laughs>
O Boże.
Dobra, robi wrażenie jest, tak?
O, jest, robi
O,
Nie, źle
wrażenie.
ale...
powiedziałeś to. Robi wrażenie.
Przepraszam, muszę się poprawić, przepraszam.
No.
Robi wrażenie.
No.
Teraz jest lepiej? Teraz lepiej, Damian, czy nie?
Tak, nie chce mi się sięgać po tą żółtą kartkę dla ciebie.
A chciałeś mi dać żółtą kartkę?
No tak.
Może już od razu ofensywne
Może lecisz.
To zostawię sobie na później.
środki.
Dobra.
No robi wrażenie, no może jakieś geneza, panowie, skąd się wzięło? No chyba nie było...
No nasz faworyt, absolutny faworyt z TikToka, MR Krycha, po prostu.
Tak jest. Nie było recenzji Kepsona dobrego bez robi wrażenie.
Ja się cieszę.
Oskar to by ciągle tylko jadł te kebaby.
No.
Ja też bym sobie zjadł.
No widzisz, Damian też.
Idziemy? Po nagranie?
Po nagraniach na kepsa?
<laughs>
Dobra.
Można iść, no. Zobaczymy, czy zrobi wrażenie.
Ale zobaczymy, czy ktoś nie zostanie znokautowany jeszcze.
Ale nie uważa...
Ale panowie, my tak gadamy, to wychodzi z tego niezły cringe.
O, kolejne mamy.
O, ale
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 poleciał.
wejście zrobił, dobrze,
poleciałem, nie? Wow.
Dobrze.
wow. Ja już zapomniałem, jakie to słowa.
Pokémon.
O.
A o co chodzi z tym Pokemonem? To po prostu Pokémon z tej bajki, czy to,
No zbierasz Pokemony.
Nie, tu w ogóle...
Zbierasz Pokemony.
jakieś inne znaczenie? To bo ja nie wiem, wytłumacz. Oskar, ty tak się na wszystkim znasz tutaj.
Nie, Pokémon, no tak jak kurde Michał sobie powiedział, no to bardziej określenie takie, nie chcę go też przytaczać, bo to jest takie pejoratywne bardzo określenie Pokémon.
Ekspert.
Co znaczy a dobra, mów. <laughs>
No na, powiedzmy,
Oskar pamięta, że masz żółtą kartkę?
tak, dlatego
Dobra, no dobra, niech dajmy mu wytłumaczyć,
No to dawaj.
Zaraz dostanie czerwoną.
no się zapytałem, no.
No Pokémon takie, ja z tego co pamiętam, to jest takie określenie na nie za urodziwą kobietę na przykład. Można mówić na nią, że jest Pokemonem na przykład.
No.
Co ty w ogóle mówisz? To nie jest znaczenie tego słowa.
No tak. No w internecie na pewno tak jest.
Nie.
Uuu.
Znaczenie tego słowa było takie, że jest to osoba, która po prostu się wyróżnia swoim ubiorem, że jest kolorowa.
Ej, dobra, ale podoba mi się, podoba mi się.
To nie jest to, że jest brzydka.
No to ja z kolei takiego nie słyszałem określenia. Tego, co ty zrobiłeś.
Ej, dobra, ja nie słyszałem też nikt.
Ja nie wiem, które wziąć już. Nie wiem, który rekwizyt, naprawdę na niego.
Możliwe, że to i to, nie wiem.
Nie mam siły już.
Ale
Już nie mam siły.
Musisz go ugasić po prostu.
Hubert,
Ugasić go.
Tak,
masz dzisiaj potężną essę, widzę.
No.
Masz taką essę.
Essa wariata.
No Hubert, to mi się już kartka należy, tak szczerze.
Jesteś tak wyluzowany po prostu.
No to właśnie dobrze, jaka kartka dla mnie to powinna być nagroda.
Ja ci...
A jaka nagrody właśnie nie ma, jak ktoś się odkleja, to jest kartka i boks.
To po prostu mogę ci przywalić tą rękawicą.
To jest nagroda?
bierze jedną z tych płyt wtedy.
Ej, nie było kiedyś pomysłu na Mistrzostwach Świata, żeby były zielone kartki wyróżniające graczy?
O!
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Nie wiem, nie słyszałem.
<laughs> No może to jest twój pomysł.
Nie. No to jest mój pomysł, ale...
To przynieś zieloną kartkę, będzie
Ale co to miałoby
Zapytamy ludzi z
wygrana.
Będzie...
oznaczać, taka zielona karta?
luźno o sporcie, to jest.
No nie wiem, no że na przykład jak się jakąś postawą fair play wyróżni, to żeby go premiować i później na przykład jak miałby dostać żółtą, to dostanie nic.
O. No proszę.
To dostanie nic.
O.
Dobra.
Michał Juchniewicz to dostanie.
Figę z makiem, ale...
Słuchajcie. Women. O co z tym chodzi?
O!
O, to Hubert widzę, znasz.
To
To tłumacz.
no.
No bo to jak jest taki żarcik taki, że kobieta czegoś nie ogarnia i to było na TikToku bardzo słynne i były takich dwóch facetów, którzy po prostu stoją u siebie, popija kawkę czy tam herbatkę, nie pamiętam.
<laughs>
I było <laughs> hehe, women.
Ma. Taki.
No i no to było śmieszne, to chodziło o
Okej.
Ale śmieszne.
to, no to było śmieszne, mnie to śmieszyło za pierwszymi razami.
Bardzo. Uśmiałem się, Hubert, naprawdę.
Trochę stypa zaleciała.
No naprawdę to było zabawne. Jezus, wy się w ogóle nie
Kartkę mu wyleci.
Daj żółtą. Daj żółtą.
znacie, wy
Daj mu karteczkę.
Masz bliżej, żółta.
Czy wy...
<laughs> Dobra, no każde ostrzeżenie dostał kiedyś, no.
No właśnie, no. Nie, no bo no, mówisz jakiś
Dobra, następne słowo.
No, dawaj, Damiano.
TikTokowy trend. Jaki TikTokowy trend?
A robi wrażenie nie jest TikTokowe?
No jest, ale to
No
No właśnie.
taki potężny, jakiś women, woman,
jest.
<laughs> Women.
<laughs>
woman.
Dobra, następne słowo, słuchajcie, betoniarz.
No to chyba Damian, ty, no właśnie, ty ten.
Betoniarze z Anglii! B, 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 beton!
A to chyba nawet twórcy tego zgłaszania, w sensie zgłaszający te słowa nie wiedzieli za bardzo, o co chodzi, bo to jest taki jakiś mem, że ktoś, kto pracuje w Anglii, to jest betoniarzem i 4-4 to, że numer kierunkowy Anglii, ale to jest takie wszystko
No w sensie... Tak.
Nie no,
nie do końca wiadomo i tak
Jedyne, z czego kojarzę to słowo, to też z TikToka i tam było po prostu zawsze jakiś szybki samochód i z czego masz nogę, że tak szybko jeździsz, że tak powiem. Oczywiście na TikToku było troszeczkę inaczej to określone.
to nie jest z tego filmiku, tam
No jest właśnie też.
No i tam było, z czego masz
15 lat temu, nie? Taki nagrany.
Tak.
nogę, że tak szybko jeździsz. I tam było b, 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 beton.
4!
Tego nie wiem, o co chodzi.
4! No to właśnie,
Bo to ten filmik ma dwie
4, to nie wiem. No w sensie wiem, że numer kierunkowy.
to jest ciąg dalszy, no.
części, to jest w ogóle cała historia, nie? Wpisz sobie betoniarze na YouTubie, to ci wyskoczy.
4! Ale
No, ja też właśnie z tego kojarzę filmiku, co Damian.
No to chyba z tego filmiku to jest.
No na pewno, no.
ja się pytałem ziomków i nie wiedzieli totalnie, cały czas mówili to 4, 4 i nie wiedzieli, o co chodzi, nie wiedzieli, co mówię. Ja tak mówię, dobra, no to tak fajnie by było wiedzieć, o czym gadamy, nie? Ale...
Dobra, jakieś następne słowo.
Może RL, to jest takie też młodzieżowe.
A to było w zeszłym roku też chyba.
Ale to jest...
Tak samo sus był w zeszłym roku.
Dużo, dużo się powtarza.
No.
Nie ma jesieniary.
A rel to w sumie to nie, to jest takie
Dlaczego nie ma jesieniary?
Dlaczego nie ma jesieniary?
pisane słowo roku.
No.
Dlaczego nie ma jesieniary? Bo ja aktualnie teraz jestem jesieniarą.
Ej.
Tak, widać po ubiorze.
Totalnie herbatka jest pita codziennie, przed wyjściem z domu, bo już jest tak zimno. Dzisiaj 3 stopnie. No strasznie.
Płyta marmur jest słuchana. Ewidentnie.
Nie, akurat w samochodzie mam inne takie.
Ale to jest
Pumpkin latte jest pite?
A ty normalnie
taki
W ogóle nie piję
sobie,
jesienny styl.
kawy. Kawa jest obrzydliwa. Nie uważacie tak?
Daj spokój, nie.
a ty sobie płyt tak w samochodzie słuchasz?
Zaraz czerwoną dostaniesz, Hubert, naprawdę.
No, ja lubię, ja lubię. Ja akurat jestem bardzo dużym fanem płyt, także...
No i git, pozytywnie.
I tak to jest może połowa tego, co mam w samochodzie.
Co tu robi Bero?
A,
Bero co robi? Chłopie, na czym ty się znasz?
A no tak, no.
Na czym ty się znasz w ogóle?
Zapomniałem, że jesteś fanem ekipy, no więc Bero, z racji, że współpracuje z ekipą, <laughs>
Koniec programu, koniec programu!
za chwilę opcja
Koniec tego, koniec
wszystko
siłowa wejdzie, nie?
tego.
jasne.
Mnie oskarżyć o to, że ja jestem fanem ekipy. Czy wy to słyszycie?
No.
Dobra, jak jest...
Co innego mówiłeś
Co ty w ogóle gadasz? Co ty gadasz za głupoty?
A kto trzy kipa słuchał?
poza kamerami?
Trzy ekipa?
Tak.
No weź.
No.
Nie, nie, to jest... Skończmy już ten program, bo zaraz was zabiję.
Dobra, kolejne słowo baza na przykład. Jak się odniesiecie?
Nie wiem, o co w tym chodzi.
Ja też nie wiem, mi się, nie wiem,
No
Ktoś wie, o co chodzi?
kiedyś na
baza to jest...
A to mi się
podwórku w bazę
No
wydawało, że
grałem, taką
nie, to
to jest
na
nie to.
słowo rocznika 02 właśnie takie.
podwórku, <laughs> no ja wiem, że to nie to.
A, wszystko jasne. Pozdrawiamy Zuzannę Bielewicz i tak dalej.
Pozdrawiamy.
Tragedia.
Bo tylko słyszę, jak jest baza, baza.
A ja nie wiem, co to znaczy.
To jest chyba,
No, że fajnie po prostu,
A,
że najlepsze
no.
no nie słyszałem, nie używam.
dane na przykład, nie wiem. Na przykład mówisz, nie wiem, piłka nożna baza.
Nie, na przykład
<laughs> Powinniśmy tu zaprosić...
Coś.
<laughs> A może tak to nie, ale
Jesteś fanem.
Powinniśmy zaprosić tutaj kogoś 02.
idziesz na mecz, idziesz na jakiś mecz Ligi Mistrzów i ktoś mówi, o, ale baza.
A mówisz zamiast...
Super.
Nie, no tak to nie. Tak...
Sztos, no na zasadzie sztos, no to samo, sztos.
O, sztos tak.
Oskar, podoba ci się to słowo, widzę.
Nie.
A to nawet nie brzmi dobrze.
<laughs>
Baza.
Baza.
Jestem za stary na to słowo. Baza.
A które słowo brzmi dobrze?
Sztos lepiej brzmi.
Z tych wszystkich?
Robi
Odklejka,
Nie.
wrażenie.
odklejka brzmi...
Essa.
Nie, to jest najlepsze słowo chyba.
O!
O Jezus.
A to też było w zeszłym roku, czy mi
Bo to już jest takie...
Tak,
się wydaje?
No, chyba było, no.
było.
Ja w ogóle chyba to...
Ja uważam, że Alan Kwieciński powinien anulować ten konkurs.
Tak? I to jego?
I pół powinno...
<laughs> Może wstań, co prezentuj.
Nie, <laughs> nie.
O, ja jeszcze tej cieszynki nie potrafię, ale to jest... Jakby jeszcze trochę poleciało to wiralem, to myślę, że miałoby szansę.
Dobra, panowie, tak gwoli ścisłości, to które powinno wygrać według was?
Odklejka.
No, odklejka albo, bo Niara już było wcześniej, to odklejka.
Tak.
Co było?
No Niara, bo w zeszłym roku.
<laughs> Nie.
A zrób to, bo... O, dobrze, dobrze, dobrze.
O! Siadło, siadło.
Ja zaraz anuluję tą kartkę, to dobrze, dobrze, no.
No.
Jest z nami, bo...
W powarze.
Tak.
<laughs>
Poważnie jest anulacja.
Dobrze.
A ty, Michu?
Ja bym poszedł w stronę robi wrażenie, bo jest to taki trend TikTokowy, który poszedł gdzieś bardziej.
Ale taki trend, taki długi, nie?
Poza TikToka, nie?
Mhm.
Mhm.
Gdzieś się wybił po prostu bardziej.
A ty, Damiano?
Damiano.
No pozytywnie nie ma.
Ja już mówiłem odklejka, już mówiłem, już się
A, no.
A.
zgłosiłem się, nie słuchałeś mnie. No pozytywnie, wiesz, to jest...
Przepraszam. Ja bardzo, <laughs> ja bardzo przepraszam, Damian. Bardzo cię przepraszam.
To byłoby najważniejsze, no ale tego nie ma, więc muszę wybierać z tego, co mamy, a mamy odklejkę, więc to wybieram.
No właśnie. I oddało nie ma.
Nie ma oddał. No nie no, skandal, mam
No.
Nie wiem, według mnie zdecydowanie robi wrażenie, tak jak Michu.
nadzieję, że za rok się poprawią.
Uważam, że to jest jednak słowo, które totalnie wyszło poza ramy tego TikToka i no najwięcej osób
Zrobiło na tobie wrażenie.
Zrobiło wrażenie.
tak, zrobiło to na mnie wrażenie. Ale nie, no to jednak dużo osób tego używa.
Tak mimowolnie.
I to jest takie kojarzone tak ogólnie, nie?
No.
Tak, no jeszcze ta essa, ale ja nie zauważyłem, żeby...
Każdy wie, kim jest Mr. Krycha.
Essa miała swoje 2 tygodnie, mi się wydaje. Że wszyscy tak
Tak, że to było...
Mam esse, o!
napierdzielali tą Essę, ale...
Tak, że było takie essa, ale...
Ej, Essa według mnie jest dlatego, bo jest dość taka świeża, nie? Bo na przykład ten boks to był tak na wiosnę i w sumie już tak spadło
Ale
No faktycznie, a
to.
Essa była dużo wcześniej w ogóle, bo to nawet
robi wrażenie jest cały czas.
Ale chyba w tym roku tak...
Sobota ze
Tak.
No.
Szczecina tą Essę wypromował jeszcze dawno, z 10 lat temu chyba, coś takiego.
O. <laughs>
Tu mamy eksperta ze Szczecina, ja...
Mhm. No tak, no.
Dobra, panowie.
Sobota już dawno używał tego
Panowie.
Dobra.
wyrażenia. Nawet Michał Materla w ogóle w swojej piosence wejściowej z KSW
O, teraz ten będzie gadał.
Ojej, dobra,
miał
Dobra, kończymy.
daj mu czerwoną, niech wyjdzie.
wyrażenie to.
<laughs>
Daj mu czerwoną, niech wyjdzie już.
Dobra, dobra, dobra.
Czerwoną nie, ja przepraszam,
Czerwona kończy.
Dobra, koniec, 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 koniec.
ja żółtą miałem cofniętą po barze.
<laughs> Kończymy to.
A ty czerwoną stanie za obrażanie kawy, stary.
Oj, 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 oj.
Dobra.
Dobra.
Kończymy to.
Kończymy?
Tak, już 15 minut ładnie opowiedzieliśmy o... No co możemy więcej powiedzieć? Już się nie da nic więcej powiedzieć. Nikt nie dostał rękawicą, więc jest na razie spokojnie, ale następne programy będą dużo ciekawsze i może jednak ktoś tą rękawicą dostanie. Obstawiam albo Oskara, albo Micha.
No, ja bym ciebie obstawił.
Ja się zachowuję, więc znaczy
Oj, ty już masz, trochę ci się nazbierało wcześniej, także jesteś pierwszy w kolejce, nie?
Dobra, no.
Do mnie już jest długa kolejka, ale wpiszę cię na priorytetową listę, nie?
recydywa.
Czekam.
O.
Także zostańcie z nami w kolejnym programie.
<laughs>
O czymś innym pogadamy.
Będziemy o czymś innym pogadamy, też
<laughs>
To jest.
będzie śmiesznie, ciekawie, może Hubert wreszcie dostanie. No, także bądźcie z nami. Siema!
Siemano.
Siemano.
Siemaneczko.
Luźna gadka. To my, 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 to my.